Cześć, z tej strony Emil. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam Nerfa z kolekcji N-Strike model Maverick Revision 6 bądź Rev 6, jak kto woli, bo tak jest napisane na pudełku. To, co widzimy, to jest wyrzutnia Nerfa koloru żółto-czarno-srebrnego bądź takiego grafitowego, jak kto woli. Jest ona na 6 strzałek typu whistler z magazynkiem obrotowym. Jest to taka krótka strzelba bądź rewolwer. Magazynek otwieramy poprzez naciśnięcie zamka, a następnie wyprowadzenie magazynka w stronę naszą. Dodatkowo w broni znajdziemy pomarańczową końcówkę, która musi być poprzez regulowanie przepisów w Stanach, co już niejednokrotnie mówiłem. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, o co chodzi, oglądajcie poprzednie odcinki. Dodatkowo mamy tutaj mechanizm naciągu sprężyny, gdyż jest to broń ręczna, napędzana siłą naszych mięśni. Dobrze leży w dłoni, naprawdę wygodnie się ją trzyma. Dodatkowo mamy tutaj celownik, który myślę, że ma imitować nam światłowód, jak i szynę taktyczną na na przykład celownik laserowy bądź latarkę. Jeżeli chodzi o wykonanie tej broni, jest to dosyć mocna zabawka, a przynajmniej taką wydaje się być. Mam nadzieję, że i taką jest, ponieważ chciałbym z niej dłużej trochę postrzelać. No cóż, sprawdzimy może, jak działa mechanizm strzelania. Naciągamy, naciskamy spust. No strzela. Strzela i to całkiem nieźle. Niestety producent na pudełku nie podaje nam, jaką wartość mają te strzałki, w sensie jak daleko one lecą. Aczkolwiek powinny lecieć, mi się wydaje, na ponad 10 metrów. Także jest to na pewno coś takiego jak druga broń. Myślę, że nie warto jej brać jako pierwszą. Zawsze pamiętajcie, jeżeli chodzi o nerfy, fajnie jest mieć dwie bronie w momencie, kiedy jedna się skończy, tak, strzałki się nam skończą, zawsze pozostaje nam druga broń, a najlepiej mieć całą kolekcję, bo każda broń się od siebie różni i każda daje naprawdę niesamowicie dużo zabawy. Może jeszcze powiedzmy troszkę o wyglądzie. Jeżeli chodzi o wygląd, tutaj mamy znaczek Nerfa, oczywiście N-Strike, a tutaj mamy wytłoczony napis Maverick Rev 6. Tutaj mamy producenta, jest to producent chiński, wyprodukowane na zlecenie firmy Hasbro.
Cóż tu dużo więcej mówić o tej broni. Jest to broń tak naprawdę, która sprawdzi się u każdego. Serdecznie w sumie ją polecam i do zobaczenia w następnym odcinku.